Za nami pełne barw pięciodniowe święto bolesławieckiej ceramiki, które w tym roku odbyło się w dniach osiemnastego do dwudziestego drugiego sierpnia, zamieniając Bolesławiec w ceramiczną stolicę pełną nie tylko mieszkańców Polski, ale i odległych krajów świata. Tylko w ciągu dwóch pierwszych dni imprezę odwiedziło ponad sto tysięcy osób, zaś w czasie weekendu kilkukrotnie więcej. Zanim zaprosimy Państwa na relację z wydarzenia, zacznijmy od początków ceramiki i wizyty w najstarszej bolesławieckiej manufakturze. Historia słynnych na cały świat wyrobów rękodzielniczych z ceramiki bolesławieckiej zaczyna się w dwunastym wieku. Wówczas w okolicach Bolesławca w dorzeczu Kwisy i Bobru znaleziono pokłady glinki ceramicznej. Wtedy zaczęła się trwająca do dziś bogata historia bolesławieckiej ceramiki. Pierwsze garncarnie w Bolesławcu, gdzie ręcznie produkowano i malowano wyroby ceramiczne, powstały w wieku szesnastym i siedemnastym. Misternie zdobione naczynia szybko przyciągnęły na Dolny Śląsk kupców z Czech i Niemiec. Produkty z Bolesławca z czasem stały się marką i obecnie są znane i cenione na całym świecie. Najstarszym powojennym producentem unikalnego fajansu są liczące siedemdziesiąt pięć lat zakłady ceramiczne Bolesławiec, gdzie miesięcznie powstaje blisko pięćdziesiąt ton produktów.
Sprzedajemy nasze wyroby na całym świecie, do Rumunii, do Kataru. Największymi naszymi odbiorcami są Stany Zjednoczone, Korea, Chiny, Japonia, ale jesteśmy też otwarci i mamy nowych klientów z rynku skandynawskiego, więc klientów jest mnóstwo, około sześćdziesięciu krajów, do których eksportujemy nasze wyroby. Jednak rynek krajowy, nasz polski, też odczuwa taki renesans. Jest coraz więcej klientów krajowych, którzy kupują naszą ceramikę. Dobre, bo polskie, owszem, ale jest to produkt z tradycją, piękny, trwały, wytrzymały, który nie tylko zdobi wnętrze, ale również jest użyteczny.
Receptura od dekad pozostaje niezmienna. Rozwój technologii umożliwił wprowadzenie innowacji w niektórych etapach produkcji fajansu, są jednak takie, w których ciągle stosuje się metody z dziewiętnastego wieku.
Możemy zobaczyć na odlewni, tak, metody dziewiętnastowiecznej produkcji, gdzie odlewa się E, Nasze naczynia ceramiczne za moimi plecami. Pani już e, kończy proces wytworzenia, czyli zamywa to naczynie, które zostało e, w formie gipsowej wytworzone. E, Będzie ono przekazane do dalszego etapu produkcji, czyli wypalenie na tak zwany biskwit w temperaturze osiemset stopni. Potem zdobienie, e, które też jest najpiękniejszym moim zdaniem procesem e, produkcyjnym, jednym z elementów tego procesu. Potem jest szkliwienie szkliwem sz-, sz-, skaleniowym, które nam uszczelnia za to naczynie, zamyka tak zwane pory, e, powoduje nieprzenikanie żywności do, e, samej gliny, która by ją, e, rozpuściła, e, i, e, dopiero wtedy jest proces, e, wypalenia w temperaturze tysiąc dwieście pięćdziesiąt stopni.
Każda dekoracja w zakładach ceramicznych w Bolesławcu ma swoją nazwę. To na przykład kubek w dekoracji o numerze D U sześćdziesiąt i pewnie nic to Państwu nie mówi. Ale jak przypomnę Państwu, że w dwa tysiące siedemnastym roku para prezydencka podarowała księżnej Kate i księciu Williamowi zestaw do herbaty ozdobiony właśnie w taki sposób, być może wówczas skojarzą Państwo ten wzór. Każdy kubek jest unikatowy oraz opatrzony podpisem artysty zdobnika i zanim trafi do sprzedaży, przechodzi przez co najmniej piętnaście par rąk. Są to między innymi zdobinki, czyli artystki ozdabiające naczynia unikalną w świecie metodą stempelkową. W najstarszych zakładach ceramicznych jest do wyboru obecnie ponad dwa tysiące wzorów i wciąż powstają nowe. A teraz przenieśmy się do serca Bolesławca, gdzie podczas tegorocznych Dni Ceramiki można było spotkać producentów zarówno z Polski, jak i z zagranicy. Tematem przewodnim dwudziestej siódmej edycji wydarzenia był kolor kobaltowy, najbardziej charakterystyczny i rozpoznawalny. Tegoroczne Święto Ceramiki w Bolesławcu odnotowało rekordową frekwencję. To wydarzenie co roku przyciąga wielu poszukiwaczy unikalnych zdobień spoza granic naszego kraju.
To jest gra zagranica tutaj.
A jaki wzór najczęściej, najchętniej wybierają?
Stempel. Stempel. Ten, ten tradycyjny. Tradycyjny.
Stanowiska wszystkich producentów nie pozostawały puste nawet na chwilę. Ogromny wybór, jakość produktów oraz kunszt zdobienia spotyka się z uznaniem nie tylko krajan, ale także mieszkańców z odległych zakątków świata. Ceramika bolesławiecka cieszy się dużą popularnością na przykład w krajach azjatyckich.
It's really excited place to find many pottery. So it's uh, it's uh, no, texture is uh, really unique, and it's really very nice for me.
Oprócz producentów ceramiki, którzy prezentowali swoje wyroby w sercu miasta, udział w imprezie wzięło wielu wystawców produktów oraz firm niezwiązanych z kultowym fajansem.
Nieopodal rynku w odrębnej strefie można było spotkać kilkudziesięciu wystawców, którzy opowiadali o swoich ofertach oraz rozdawali firmowe upominki. Wśród nich można było znaleźć stanowisko Kolei Dolnośląskich,
Obsłużyliśmy bardzo dużo pasażerów naszych. Są to y, ludzie, którzy są ciekawi naszych gadżetów, naszej oferty. Opowiadamy o szlakach, o pociągach, które kupiliśmy, ale też bardzo jest dużo pasażerów, którzy przychodzą po pieczątkę.
która uprawniała podróżnych do bezpłatnego powrotu do domu. Wystarczyło zakupić bilet do Bolesławca, zaznaczając, że wybieramy się na święto ceramiki, a będąc już na miejscu, zgłosić się po pieczątkę do pracowników Kolei Dolnośląskich. Wówczas można było bezpłatnie wrócić pociągiem do domu. A skoro już jesteśmy w temacie kolejowym oraz w Bolesławcu, po prostu nie możemy nie wspomnieć o imponującej budowli, która znajduje się w tym miejscu i każdą podróż pociągiem czyni niezwykłą. Wiadukt Bolesławiecki, bo o nim mowa, to najdłuższy wiadukt kolejowy w Polsce. Mierzy czterysta dziewięćdziesiąt metrów długości, osiem metrów szerokości oraz dwadzieścia sześć metrów wysokości. Ten wyjątkowy obiekt w całości zbudowano z kamienia w latach tysiąc osiemset czterdzieści cztery do tysiąc osiemset czterdzieści sześć, a więc liczy już ponad sto siedemdziesiąt lat i jest jednym z najdłuższych wiaduktów kamiennych w Europie. Jeśli chcecie się Państwo przekonać, jak wygląda przejażdżka pociągiem w tym miejscu, zapraszamy do Bolesławca. To znakomity kierunek na całodniową bądź weekendową wycieczkę, nie tylko podczas święta ceramiki.